Trenerze, za nami mecz z Mazurem Ełk. Był to dość ciekawy mecz dla kibica. Do końca wynik był sprawą otwartą. Jak możemy podsumować dzisiejsze spotkanie?
No cóż, śmiało mogę powiedzieć, że chyba był to w naszym wykonaniu najsłabszy mecz w tej rundzie. Mimo że wygrany, ale nie graliśmy na pewno dzisiaj tak, jakbyśmy sobie tego życzyli i tak, jak zakładaliśmy. Zbyt dużo niedokładności, yy, nieodpowiedzialnych decyzji. Yy, no i stąd ta momentami niezbyt yy, atrakcyjna i ciekawa gra w naszym wykonaniu. Można powiedzieć, że tak naprawdę yy, wynik i trzy punkty to jest to, co w dzisiejszym meczu było najistotniejsze i można to zapisać jako jeden z najważniejszych plusów tego spotkania. Yy, dlatego no, nie zamierzam tutaj się roz, yy, w jakiś sposób roztkliwiać, ani, ani tutaj yy, rozkładać to na czynniki pierwsze, bo sami zawodnicy zdają sobie z tego sprawę, że nie wyglądało to w naszym wykonaniu najlepiej. Aczkolwiek, tak jak powiedziałem, najistotniejsze są trzy punkty i yy, za atrakcję, za styl tych punktów się nie przyznaję, a wyłącznie za to, czy się potrafi yy, zdobyć więcej goli niż przeciwnik. Nam się to dzisiaj udało. No, trzeba przyznać, że Mazur mimo tych swoich yy, wielu problemów kadrowych yy, postawił się dzisiaj nam bardzo mocno, mimo że tutaj przyjechali w bardzo okrojonym składzie, ale zagrali niesłychanie ambitnie i należą mi się tutaj też na pewno y, słowa uznania. Y, widać było, że też chcieli się przełamać na wyjazdach i zdobyć chociaż jeden punkt, y, ale na szczęście to my zdobyliśmy y, trzy gole i, i, i cieszymy się ze zwycięstwa w tym meczu.